Zobaczcie, co przyjechało. Lampy od amerykańskiego samochodu. Na pewno poznajecie, od czego są. No i mam taki niecny plan, że może by się udało te lampy zamontować do projektu F-150.
Lampy z Mustanga w pick-upie to jeszcze nic. Zobaczcie, jaką rzeźbę popełnił Grzesiek z przodu auta.
Ej, no przestań, miałeś tego nie pokazywać na razie. No i tak stało się. Wiem, że to coś dziwnie wygląda. Próbuję sobie dać szansę, żeby się do tego przekonać, ale nie wiem, czy nie zeszpecę tym projektu. Zresztą chodźcie, zobaczcie na fotę, jak to miało wyglądać.
Będzie to porównanie komputerowego projektu z rzeczywistością.
Celowo sobie zrobiłem duże plakaty, żeby widzieć to w jednym kawałku, ten projekt. No i tak, zobaczcie. To jest bardzo w cieniu, czyli jest zrobiony czarny, ten projekt jest uspokojony i jakoś to tutaj wygląda, ten nos od Formuły 1. Natomiast nie wiem, czy w rzeczywistości to będzie dobrze wyglądało na tym samochodzie i czy przypadkiem tym właśnie spoilerem z przodu, razem z tym nosem charakterystycznym z Formuły nie zepsuje tego projektu. Chcę sobie dać szansę. Czyli robię jakiś prototyp, pomaluję go na czarno i zobaczę, czy to będzie komponowało w jakiś sposób z moim projektem. Może gdyby był szary, byłoby lepiej, ale szary nie będzie za dużo u mnie w kolekcji i programowych, i zwykłych szarych samochodów.
Ale nie tylko z przednim skrzydłem Grzesiek aktualnie kombinuje.
Słuchajcie, tutaj w międzyczasie się naprawdę dużo dzieje. To, co widzicie, to jest prototyp uchwytu do spoilera. Chodzi o to, żeby złapać odpowiedni kąt, a to jest prototyp kawałka tylnego skrzydła. O, i mniej więcej to będzie wyglądało tak, o. Tylko oczywiście będzie szło przez całą długość. To będzie zagięte jeszcze, będzie miało odpowiedni kształt tutaj, tak żeby coś się zadziało. Natomiast tyle na razie o tym. Resztę zobaczycie w momencie, kiedy będziemy produkować już gotowe skrzydło i wycinać gotowe uchwyty. Ale fajne, nie?
Fajne, fajne. Ciekawe, czy równie fajnie podpasują te laminaty z Azji.
Żeby się Korea nie pogryzła z Ameryką, słuchaj. Sytuacja napięta.
No powiem ci dość mocno.
Słuchajcie, to są elementy z Hyundai'a zapasowe, z tego Hyundai'a, którym się ścigam. Fajny dyfuzor? Fajny, myślę, że on tu będzie klikał jak zły. I zobacz, Miki. Szerokościowo pasuje, no i wygląd taki mega formuła sportowy, nie?
Dobra, co, klikamy?
Zobaczmy ten zderzak jeszcze tak. No i teraz idziemy po bandzie.
No i zobacz, jeżeli byśmy to wzięli mniej więcej tu, czyli wycięlibyśmy ten zderzak w tym miejscu, to zobacz, nawet kształtem i łukiem nam to pasuje, co? Widzisz to?
Jeszcze nie. Powiem ci, że płyniemy.
Przymruż oczy.
Grzesiek ma już w głowie projekt. By się upewnić, że jest dobry, musi rzucić okiem z dalszej perspektywy.
No powiem ci, Miki, że będziesz zachwycony, jak to zobaczysz.
Grzesiek ma specyficzny wzrok, rozszerzona rzeczywistość.
Z tego nie będzie nic.
Mrużymy oczy, jak prosił, ale jakoś nie chce się nam ukazać cud designu.
Podoba się mnie to. Pytanie, czy jest wykonalne.
No, to też istotne pytanie.